Zrób ze mną posiłki na 2 dni, część 50. Zaczynam od sparzenia kapusty, bo będziemy robić gołąbki, a w czasie, kiedy liście się parzą, robimy farsz.
W tym farsz.
W celu warzywa dusimy na patelni.
I peni.
Przed dodaniem pieczarek warzywa podzieliłam sobie na pół. Do jednej połowy dodaję jeszcze przyprawy i tofu, a także ugotowaną kaszę gryczaną.
Pół. Fu.
I to jest nasz farsz do gołąbków, które zalewamy jeszcze passatą pomidorową i pieczemy pod przykryciem. Potem już tylko wkładamy do pojemniczków i gotowe. Na drugiej patelni podsmażam sobie mięso, dodaję do niego pozostałą część warzyw, a także przyprawy.
I to.
W międzyczasie wyrobiłam sobie jeszcze ciasto i będziemy robić taką roladę.
To.
Miały być pierogi, ale stwierdziłam, że to będzie szybszy sposób.
D.
Roladę upiekłam w piekarniku, pokroiłam na kawałeczki i włożyłam do pojemniczków, a wyszła przepyszna. Do kolejnego posiłku na oliwie podsmażam kurczaka.
Na. K.
Dodaję pieczarki, których wcześniej od razu starłam więcej, paprykę, przyprawy i mleczko kokosowe, a do tego ugotowane gnocchi i danie mamy gotowe.
P. P.
Pozostało zapakować do pojemników.